Później zobaczę. E, tak, Statikk Shiv, oczywiście mój ulubiony item. Statikk Shiv Collector, potem budki. Albo budki przed e, kolektorem. Zobaczy się jeszcze. Oho! O, dobra, uciekam. Prawie w tą, tą. Prawie wlazłem. Po co ten Ornn tam poszedł? Nieładnie. Dałem killa darmowego. Wszyscy dostali asystę z tego. Jeszcze jedna? Dobra, nice. Myślę, że w miarę worth. Nie! Kurde. O, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna. A, szkoda. O, matko, jaki damage dostaję. Co się dzieje? Aha, już nie mam many. Ej, co ten Ornn? Już drugi raz umarł. O, ten Yone, właśnie czułem. Znaczy, czekałem, aż podbiegnie z umiejki. Nie no, co ten Ornn troluje? O, Zosia, dzień dobry! Witam serdecznie. Witam cieplutko, gorąco czy jakoś. <laughs> Co tam u ciebie? O, ten Yone. O! No nie, myślałem, że jednak... Kurde no. Myślałem, że jednak nie pójdzie po mnie, ale jednak poszedł. Mam nadzieję, że ten Ornn się trochę ogarnie. Bo, bo wcześniej wlazł parę razy.
She's such a loser, always ready to cry. Ta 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 ta.
Powiedziałabym tylko nie cieplutko i gorąco. <laughs> W sumie prawda. Witam ozięble w takim razie. <laughs> A kurde. Źle użyłem tego E. O, Caitlyn, Caitlyn, Caitlyn. A, szkoda, że nie mam ulta, ale by poleciał za nią tam teraz. <laughs> No w tej pogodzie w sumie witanie na gorąco to tak ten. W sumie, w sumie nie pomyślałem o tym wcześniej. Witcha, masz, masz rację. Nie wiem, co oni się tak wbijają. U, dostał. Jeszcze jedna. O, kurde! Jakbym miał tam więcej tego. Krytaj w ogóle. Tylko by tam... <clears throat> Nice! Ledwo, ledwo, ale... Ale weszło. Nice! Myślałem, że go nie zabiję, ale jednak tak. W sumie to i tak lepsze cieplutko niż zimno jak dla mnie. No cieplutko takie grzeczne jest, no. <laughs> O, or. <gasps> Wych... E, mogłem nie healować, w sumie zmarnowałem umiejkę. To jest to, o czym mówiłem. Że nie patrzę na krzaki. Jak w ogóle, jak ten heal się wyhealował! Full H P dosłownie. Nieźle. Dobra, dostałem asystę przynajmniej. Ale pogoda w sensie. A pogoda w sensie mówisz? Ja na przykład bardzo lubię zimę. W sensie... Może jakby inaczej. Jakby nie lubię bardzo tego, że jest śnieg, że jest ślisko wszędzie i w ogóle. Jakby też nie jestem jakimś turbofanem chodzenia w kurtkach czy coś. Ale po prostu tak mnie męczy lato zawsze. Bardzo mnie męczy lato. Jak te temperatury powyżej trzydziestu stopni jak dochodzą, to są dla mnie bardziej męczące niż zima. Już wolę chodzić w kurtce, w zimowych butach. Ja ogólnie lubię zimno. Na przykład w zimę czasem śpię z otwartym oknem i dla mnie na luzie. Na przykład <laughs> koleżanka się ze mnie śmiała, bo teraz jak była zima, to ja powiedziałem, jak pojechałem do rodziców, to u mnie, u mnie w pokoju jest taki fajny balkon. I tam mam... Anonymous! Dziękuję bardzo za yy, subika dla Edwardzi. Ciekawe, kto był tym anonimowym subem. <laughs> Dziękuję bardzo dla A- Anonima za subika dla Edwardzi. A, nie chcę umierać! <laughs> Zabiłem go, ale nie chciałem umierać. umierać. Mm. Tak, to ja, ja w zimę czasem potrafię sobie wyjść na balkon, usiąść na krześle i sobie zrobić drzemkę. W taką, w tak, w takiej, taką zimę, gdzie jest minus nie wiadomo ile stopni. Kurde, Shen zablokował. Shen zablokował mojego ulcika. Nie! Nice. <laughs> Ze statika umarł. Mm. Tak, to ja czasem potrafię sobie wyjść w zimę i zrobić sobie drzemkę na balkonie w taką zimę po prostu. <laughs> I nic mi nie jest. Dobra, gdzie jest kolektor?
Próbuję być odpowiedzialna.
Zima super. Ja kocham zimne temperatury. Tak samo na przykład jak idę pod prysznic, to zawsze się myję w zimnej wodzie, tylko w zimnej wodzie. Od czasu do czasu ciepłej się myję, ale raczej cały czas w zimnej wodzie się myję. Zawsze. Tak, dziękujemy anonimowemu darczyńcy jeszcze raz za subika. U? O, ale stun wszedł ładny! Nice. Nice.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna. Dobra. Woohoo! Nice! Ale Jinx poje poleciała. Boję się ciebie? <laughs> No ja lubię, ja lubię zimno po prostu. Ja bardzo lubię zimno. Jestem fanem zimna po prostu. <laughs> O, pyk. Nice. Jeszcze połk po tym. Po kolektorze. U, dobra, uciekam, bo ten Yone jak mnie dorwie, to ten. Będzie lipa. Wolę się smażyć w słońcu. No w sensie takie y, jechanie na wakacje, nad morze czy coś, no to super, uwielbiam, kocham. Kocham plażing. Ale ogólnie tego plażingu w lato jest mało trochę dla mnie. Więc jeżdżenie do pracy autobusem, tramwajem czy coś w tym słońcu, nie, nienawidzę, po prostu nienawidzę. Ogólnie lato jest fajne, dużo fajnych rzeczy można robić w lato, ale jednak ta pogoda, ta pogoda jest nie do przeskoczenia. Kurde, tutaj... Co ty mi robisz, Caitlyn? Okej, on tu zaraz będzie właził. Nie! Ale hamuwa! O, o! Uh, kurde, jeden za jeden, no trudno. Tutaj dostałem dużo tego damage od Yone wcześniej. Ja się smażę przy dwudziestu pięciu stopniach, no... Ogólnie jak już po, po, wychodzi ponad dwadzieścia, to już się robi gorąco. Mm. <laughs> Nikt nie rozpala w piecu, matko. <laughs> O, jak jest zimno, to można zrobić ciepłą herbatkę i wskoczyć pod kocyk. Tak, dokładnie. Fajnie w zimę właśnie, ja lubię sobie siedzieć przy otwartym oknie i siedzieć w bluzie na przykład. To jest coś super dla mnie. Jak jest gorąco, to można wejść do lodówki, no. No właśnie, jednak radzenie sobie z gorącem jest trudniejsze niż radzenie sobie z zimnem. Więc tak. Łatwiej jest się ogrzać niż ochłodzić. No, dokładnie, dokładnie. Boże, tak, właśnie jazda autobusem albo takim starym tramwajem blaszanym. O Boże, to jest najgorsze zło, najgorsze. Nie ma nic gorszego dla mnie niż jazda starym tramwajem właśnie w lato. U? Zostaw mnie, hamuwo! O! Ile ten Shen zrobił damage'u? Czy on jest pod A D? Shen pod full tanka zrobił mi tyle damage'u, ja nie rozumiem, ja nie rozumiem.
Przy dwudziestu pięciu stopniach w bluzie chodzić? O nie. Ja bym nie dał rady. Naprawdę. W upały w bluzie chodzicie, bo wam zimno. Co wy mówicie w ogóle? Jesteście szaleni trochę. Kurde, nie, do, nie doleciał mój ult. Znaczy doleciał, tylko nie w tych, co chciałem. Zapomniałem ten teleporta użyć. Ja jeszcze wlazłem w pułapkę Caitlyn. Nie, umarła, co? Nie, nie wierzę, nie wierzę. Jak to jest? W ogóle co? Ile ten Shen bije? To jest niemożliwe. Muszę Q S S-a złożyć. Eee, no ja w zimę nie zasnąłabym na balkonie. O, ja bym zasnął. Ja uwielbiam takie rzeczy. <laughs> Dla mnie nie istnieje próg za, za zimno. Nie ma dla mnie czegoś takiego jak za zimno. Jest tylko za gorąco. Awaryjny kocyk. No ja w kocyku też lubię chodzić ogólnie. Dobra. Może jeszcze jakiegoś tego by się przydało kupić lifesteala po prostu. Nawet w zimę mi gorąco. No mi też potrafi być w zimę za gorąco. Dobra. Wyczekałem. Wyczekałem tego ulta i one w końcu. W końcu dobrze zrobiłem. Uuu, dwa trupy! Kurde, nie trafiłem! Ograł mnie. O nie, on tu zaraz właśnie wskoczy z ulta pewnie. Tak. Dobra, nie żyje, nice. Ładnie to ograliśmy. W sensie, dobrze, że po prostu uciekłem. Dobra, ale robię Infinity i chyba potem robię tego, krwiopijcę, bo ciężko mi wystać trochę. W termicznych dresach. O matko. Znaczy nie jestem taki jolo, żeby chodzić w zimę na przykład yy, w jakimś tam krótkim rękawku czy coś. Normalnie tam bluza, kurtka i te sprawy, ale po prostu odpowiada mi taka temperatura zimna. <laughs> Roz, rozgrzać od środka, oj tak. Można, można. O, dobra, dostał połk. Po statiku. Ba, nie dostać śnieżki od Shena tylko. Jak dostanę śnieżkę, to od razu umieram. I jeszcze tego fidla kontrolować by dobrze by było. Oho.
O, ult! Nie, heal! Okej, dostałem tego. Ulta od... Nie porobię go, nie po... Jeszcze dostał ulta od Shena, ale nawet niepotrzebnego. Ktoś może cię odgrzać od środka? Też można, tak? Sposobów jest wiele. Dobra, ja kupuję tego. A, bo mogę w sumie zrobić Q S S-a. O, dał mi killa fajnie. Bo Q S S mi daje jeszcze w sumie ten... Trochę Magic Resistów. Kurde, strasznie nas puszują.
Mam tyle dobrych intencji, żeby
Dość mocno nas puszują. Raczej chyba nie trafię. Tak myślałem. Dobra. Nie mam może i Last Whispera, ale i tak robię całkiem niezły damage temu Shenowi. W sumie on ma armory, czy ma tylko... A, bo on nie ma armorów, dobra. No to już wiadomo, czemu mu robię całkiem nie, nie najgorszy damage, mimo wszystko. No tak, tak, oczywiście! Ja o niczym innym nie pomyślałem. <laughs> A, ult! Nice. Dodatkowy gold z kolektora jeszcze. Dobra, puszowanka, dobra. Coś by pobijać ich fajnie by było. U! Zostaw, zostaw! Co to było w ogóle? Co tu się stało? O! Jezu, ten Shen zrobił tysiąc damage'a z autoataku mi. Jakby fajny tank, nie? U, trafiłem ultem. Miło. U? U? Dobra, o. O, dobra, dostała. Dobra, poke. Nie, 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 Orn! O, dziękuję. O, szlak! Trochę się skilluję może. Weźmiemy tą wieżę? Nie dostałem pasywy z wieży, bo nikt nie dokończył jej. Chyba żart! Dalej nikt nie dokończył tej wieży, co? I nie, nie dostałem tego, pasywy. Myślałem, że ucieknę na pasywie. O, dramat.
Dobra, i Last Whisper na koniec. Bo on na pewno zbuduje jakiegoś armora teraz. Shen. Chociaż dalej nie zbudował na razie. Może... Kurde, no mam nadzieję, że nie dokończą tej gry. Jeszcze. Dobra, raczej nie skończą na razie jeszcze. Czy trafię? Ale po prostu przykro mi było z tym ultem. Tak, ten Shen zablokował ulta ładnie. Dobra. Aha, no tak, on jeszcze ma tego. Healowanie z Warmoga. Jakby było mało. Zostaw, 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 zostaw mnie. U, poleciał. Le rakietka poleciała. Fajnie to zawsze wygląda, jak taka rakietka leci. U, dostała! Co? Jak to nie zabiło ich wcześniej? Boże, ja nic nie widzę. Nie wiem, gdzie jestem. Zostaw mnie. No chyba żart! Nie no, ale... No dobra, jestem nafidowany pewnie. Ja. Więc nic dziwnego, że mnie fokusuje ten fiddle, ale... Nie wiem, dobra, chyba nie robię jednak tego Last Whispera, tylko oblot tego krwiopijcę. Bo ja nie mogę wystać za bardzo. Potrzebuję tego lifesteala więcej.
Miałabym pistolet, który strzela Pora na kolejną.
Pyk! Nice! U. Dobra. Przynajmniej Jinx ma dobry push. Dobra, dostała z W. O! Damy radę? Dobra, nice. Boże, tylko żeby Fiddla tu nie było, nie? Ta, wiem, że Fiddlestick żyje, ale on chyba jest w bazie jeszcze na razie. O! Czy ja jestem głupi? Tak. Boże, przeżyłem to jakoś. Nie dość, że mi pingują.
Zapytaj mnie, czy ci
Żebym uważał na Fiddla, to ja i tak wlazłem. Dobra, nice.
Dobra, porobiłem tego. O matko, ale skupienie milion teraz mam. Okej. Ale on i tak umrze tutaj, już, już się nie uratuje z tego. Dobra, ja na pasywie jestem odpalony teraz. Jak uciekłem temu Shenowi fajnie. Ja tą pasywę wykorzystam na spuszowanie wieży, nie? Okej. Ładny ult całkiem od Zilana. Szlak. Nie dam rady, nie, nie ucieknę tu. No dobra, trudno. Mogłem puszować może Nexusa. Nie boję się. Dobra, mam full builda. I dwie czapki. Tutaj nawet Q S S by mi w niczym nie pomógł. Spoko. Mamy teraz tego. Mamy inhibitora całego. I nawet wieże są nieruszone u nas. A nie, dobra. Lekko są muśnięte. U! O, nice! Dostał jeszcze stuna z tych bomb, nie? O, ale piękne. Bo za późno. A, widzisz. O, o. Ja czasem za późno używam tego Q S S-a. O Boże, dziękuję. Uratował mnie ten, ten. Uratował mnie milion. Ten yy, z Zileanem. Pięknie. Lecimy to skończyć. Dobra, nie ma tu nikogo. Dobra. O! Dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją tam. Nice. Kurde. Słabo ten ult wyszedł. A, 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 a. Kocham. Nie! Okej. No tak, Zilean ma zero cooldownu na tym ulcie. To jest chore. Chyba teraz nie mogę tego źle zagrać chyba, nie? Okej, poddali się? Nie, ktoś dokończył.